Witam serdecznie, z tej strony Marcellus. Zapraszam Was na krótki gameplay podsumowujący dodatek Ucieczka. Ostatni dodatek, który ukazał się do gry Battlefield Hardline. Był bardzo hucznie zapowiedziany. Wprowadza nowe 4 mapy, czyli pociąg, autostradę, granice oraz kanały. Naprawdę pod względem graficznym, lokacyjnym, rozbudowania całego systemu tych map, naprawdę jest to świetna robota i tutaj trzeba przyznać szczerze twórcom, że do każdego DLC się przyłożyli naprawdę solidnie, jeżeli chodzi o poziom graficzny i o poziom rozbudowania map, ich tworzenia, odwzorowania 1 do 1 z miejsc już istniejących w Stanach Zjednoczonych. Także tutaj naprawdę duży plus. W moim odczuciu te mapy są jednak zdecydowanie za duże. Jak dla mnie są one za duże. Natomiast oprawa graficzna i cały ten system budowania map, tworzenia ich jest naprawdę świetny. Także Ucieczka wprowadziła 4 duże nowe mapy. Jeżeli chodzi o to, co jeszcze zostało wprowadzone w tym dodatku, to znaczy nowy tryb rozgrywki, przejęcie torby. Jest to bardzo intensywny tryb, bardzo mi się podoba i naprawdę można tutaj fajnie rywalizować. I tutaj jest duży plus dla twórców za to, że wprowadzają nowe tryby rozgrywki. Jak również tryb Ostra rywalizacja, który był bardzo mocno reklamowany. Miał być takim odświeżeniem tej gry, tej pozycji. Niestety, jak zarówno przejęcie torby, jak i ostra rywalizacja nie cieszy się zbytnią uwagą graczy. Niestety kolejne DLC, które jest dobre, naprawdę jest dobre, po prostu nie cieszy się popularnością. Battlefield Hardline, nie wiem, co by musieli twórcy zrobić, żeby naprawdę ta gra odzyskała życie, bo ta gra jest dobra. System hitmarkerów, system zabijania, system zabawy jest bardzo uczciwy dla graczy i bardzo dobry.
Pod tym względem dorównuje Battlefield 3, więc tutaj jak najlepiej to zostało zrobione. Niestety, niestety, cały czas jest ta klątwa tej nazwy Battlefield. Niepotrzebnie to zrobili, mogli sobie zrobić całkiem inną serię, nie mieszając do tego Battlefielda i myślę, że wyszło im by to na duży plus. Niestety połakomili się na markę, na pieniądze, myśleli, że tytułem oszukają graczy i dzięki temu zarobią. Okazało się inaczej, gracz nie jest głupi, gracz też potrafi rozróżniać pewne rzeczy. I niestety ta gra, dobra gra, podkreślam jeszcze raz, dobra gra, upadła. Upadła, bo niestety na serwerach są pustki. Są pustki i to mnie martwi. Ja ten gameplay naprawdę chciałem nagrać. Kilka razy do niego podchodziłem i nie potrafiłem znaleźć po prostu w godzinach, w których chciałem to zrobić, mapki trybu, który był intensywny, z dużą ilością graczy z tego właśnie dodatku. Także jest to dość takie powolne, ten tryb, mało jest tutaj graczy, ale jakoś tam się to kręci. Jeżeli chodzi o mechanikę gry, tego DLC Ucieczka, to tutaj nie ma nic nowego. Nie wprowadzają również żadnych tutaj dodatków do singla, ani rewolucyjnych zmian w całej rozgrywce. Po prostu, jak każdy DLC, to charakteryzuje się tym, że jego głównym celem jest rozszerzenie opcji multiplayer o nowe elementy. Te nowe elementy to 4 mapy, autostrada, granica, pociąg oraz kanały, które naprawdę, podkreślam jeszcze raz, są świetnie zrobione. Są świetnie zrobione. Nowy tryb rozgrywki, przejęcie torby oraz ostra rywalizacja, którą, powiem szczerze, chciałem pograć, ale niestety z jakichś powodów nie mogę po prostu pograć w tą ostrą rywalizację. Nie wiem dlaczego te rozgrywki albo są zblokowane, albo po prostu mi nie wyszukuje graczy w momencie, kiedy ja wbijam sobie na serwer. Także tutaj no, to jest minus, znaczy to nie jest wina twórców, tak? To jest po prostu nie ma graczy, ta gra po prostu umiera i mnie to po prostu tutaj martwi. Dodatkowe mapy i tryby, dodatkowe bronie. Dodatkowe bronie zostały wprowadzone i to jest bardzo fajny pomysł. To wszystko idzie w dobrym kierunku, jeżeli chodzi o ilość broni, wybór i ten arsenał się naprawdę rozbudowuje do dużych, dużych rozmiarów powoli. W następnym marcowym DLC, o którym będę mówił Wam w następnym odcinku, również dojdą nowe bronie i to mnie bardzo, bardzo cieszy. Natomiast nadal nie ma balansu. Dwie najlepsze bronie w Battlefield Hardline od początku do dnia dzisiejszego jest to M16A3 po stronie policji i M416 po stronie przestępców. Nie ma broni, które by im dorównywały. Nie ma. Niestety nie ma. Próbowałem grać różnymi brońmi, różnymi rodzajami, kalibrami i naprawdę nie ma. Jeżeli chodzi o rywalizację z tymi dwoma karabinami, próbowałem rywalizować na bazie karabinków PDWR, ale jak wiadomo PDWR mają mniejszy zasięg, mają dużą siłę rażenia, mają mniejszy zasięg zdecydowanie od tych wymienionych karabinów, więc tutaj tą różnicę można ją zniwelizować, po prostu zmniejszyć, grając na bardzo krótki dystans, co czasami się po prostu jest to niemożliwe, bo strzelać z takiego M416 czy M16A3, po prostu można sobie stać po drugiej stronie korytarza i spokojnie wyciągać wszystkich i ten brak balansu niestety jest dla mnie dużym minusem tej gry. Powinni coś zrobić, powinni dać więcej broni, które są parametrami podobne do tych dwóch, żeby naprawdę można było sobie spokojnie, swobodnie i na luzie pograć i po prostu pozabijać również z innych broni. Niestety tego nie ma. Kolejne DLC nie ma tej zmiany. To jest również bolączka i nie rozumiem, dlaczego tego sobie tutaj nie zmieniają. Oczywiście są mocne bronie, żeby nie było. Są mocne nowe bronie, ale niestety w rywalizacji 1 na 1 z wymienionymi karabinami niestety one się chowają i tutaj w tej kwestii nic się nie dzieje, a naprawdę warto by było tutaj coś sobie pozmieniać. Wprowadzono 4 nowe pojazdy, czyli uniwersalny sedan, specjalny sedan wyposażony w unikatowe akcesoria oraz szybki i zwinny coupé, jak również pojazd będący ruchomą fortecą. Ja generalnie do pojazdów nie wsiadam, jestem piechociarzem, gram na piechotę, więc tutaj wam wiele, wiele w tej kwestii nie powiem. Natomiast no, to jest dobrze, że coś tutaj się dzieje. Dobrze, że tutaj twórcy naprawdę się starają to rozwijać pod każdym względem. No ale niestety no, te rzeczy nie poprawiają popularności tej gry na serwerach i to jest największa jej bolączka, uważam, bo powinny one po prostu poprawiać to, a niestety tutaj tego nie ma, więc no to trochę boli, I tutaj nic się nie dzieje tak naprawdę, nic się tutaj nie dzieje, jeżeli chodzi o temat promocji, o temat czegokolwiek, cokolwiek zrobić, żeby ta gra poszła do przodu, żeby zyskała nowych graczy, nawet tą cenę obniżyć. Ja wiem, ja nie jestem zwolennikiem obniżania cen gier, bo dlaczego ktoś ma płacić dwie stówy, a później ktoś ma dostać grę za 30 zł, tak? Ale jeżeli już naprawdę rzeczywiście widać, że nie idzie, bo nie idzie zyskać nowych graczy, to może po prostu warto to po prostu obniżyć tą cenę, dać to DLC ostatnie.
do wersji podstawowej, żeby ci gracze, którzy kupili wersję podstawową, mogli się zaopatrzyć za darmo w to ostatnie DLC marcowe Zdrada. Myślę, że byłoby to fajny bonus i fajnie by to mogło przyciągnąć różnych nowych graczy. No niestety, no mimo tego, że naprawdę, jeszcze raz to podkreślę, mapki są zrobione fantastycznie, grafika jest tej gry naprawdę dobra. Jak sami wiecie, w rozgrywkach multiplayer nie chodzi o grafikę. Ona jest poprawna, ona jest dobra. Chodzi o mechanikę, o system hitmarkerów, o system zabijania, o uczciwość gry, o uczciwość producentów wobec graczy i tą czystą rywalizację. Tutaj ona jest zrobiona naprawdę bardzo dobrze i ja czerpię przyjemność z grania w Hardline, chociaż ostatnio mi nie idzie, tak, ale ostatnio mi nie idzie w żadne FPS-y. Więc tutaj jest jak gdyby moja dolegliwość w tym względzie, a nie wina gry, tak. Więc naprawdę Hardline jest bardzo dobrą pozycją, ja uważam. Natomiast cały czas pokutuje ta kwestia tego nieszczęsnego tytułu, który był na siłę promowany, na siłę robiony. Ja sobie przypominam, że jak były beta testy, to te beta testy wyglądały naprawdę świetnie i dużo osób w to grało. Bardzo dużo. Natomiast teraz gra w to, no ile? 5 serwerów jest zajętych, w tym jeden jest może do połowy z DLC, reszta jest z podstawowej wersji. Mapka Napad na Bank jest najbardziej popularną mapką, jeżeli chodzi o tryby, które ja gram, czyli Krwawa Forsa i Napad. No i tyle tak naprawdę to wygląda. To w ten sposób wygląda, to nie wygląda dobrze. Tutaj naprawdę ucieczka nie poprawiła tego i szkoda, bo powinna to poprawić. No ale no tutaj trzeba się zastanowić nad promocją tej gry, bo inaczej to będzie marcowe DLC ostatnim i ta gra po prostu umrze. W to nikt nie będzie grał, jeżeli chodzi o DLC, a DLC każde naprawdę ma świetne mapy. I ja bym chciał pograć, chciałbym mieć serwer, który zawiera wszystkie mapy z DLC. Tak? Chciałem mieć taki serwer, że sobie wbijam i sobie przechodzę wszystkie mapki z DLC, bo by mapki wszystkie były po prostu super. I taka jest prawda. Tak, jeżeli wy jako gracze Battlefield Hardline uważacie, że DLC są słabe, proszę mi w komentarzach napiszcie, dlaczego tak uważacie. Dlaczego uważacie, że ta gra jest słaba? Dlaczego uważacie, że ta gra jest słaba? Spotykam się z tym, z opiniami, że ta gra jest słaba, ale merytorycznie proszę mi wyjaśnić, dlaczego ta gra jest słaba. Ta gra przegrała ze swoim własnym tytułem. Gracze w to nie grają. Natomiast jeżeli serwery byłyby pełne, jeżeli dużo ludzi by w to grało, to mogę się założyć, że osoby, które teraz mówią, że ta gra jest słaba, mówiłyby całkiem co innego, że jest świetna i w ogóle super się gra, tak?
No ale jest jak jest i musimy sobie z tym tutaj radzić. Jeżeli chodzi o ucieczkę, naprawdę, jeszcze raz podkreślę, wszystkie elementy, które zostały wprowadzone do tego DLC, z tym DLC do Hardline'a, naprawdę są dobrymi elementami. One urozmaicają rozgrywkę, jeżeli chodzi pod względem sprzętu, wyposażenia, urozmaicają rozgrywkę pod względem trybów nowych. Można naprawdę tutaj popisać się swoimi umiejętnościami i grać w tryby, które się naprawdę chce, tak? Które się chce i lubi. Oczywiście mapki są bardzo rozbudowane, to podkreślę. Podam przykład tych kanałów, który naprawdę jest świetną zbudowaną mapką, jak również Granica jest świetną mapką, która ma przejścia podziemne, gdzie można się przedostać na różne punkty i to jest super, tak? To jest super. Natomiast jeszcze muszę popracować, jeżeli miałbym się uszczepiać tych zmian, to nad respieniem się. To te respy nie są dobre i dalej to nie jest, tak jak balans broni, tak samo respy nie zostały zmienione od wersji podstawowej, co naprawdę uważam, że powinno być zmienione, tak? To powinno być zmienione, żeby ten resp był lepszy, nie? Żeby był lepszy. Niestety nie jest, nad tym nie pracują, więc trochę boli. Trochę boli to również, że gracze nie przekonali się do tego, no niestety. No ale jak mają się przekonać, jak nie mają możliwości sobie pograć w to dłużej, tak? Wbijają na chwilę i tutaj to jest cały problem. Teraz Battlefield Hardline wersja podstawowa to jest cena 49-54 zł, gdzieś tak w tych się cenach to rozkłada, natomiast premium pewnie kosztuje z 80 zł, 90. No nie jest to cena duża, tak, jeżeli chodzi o FPS-y i te dodatki, które on oferuje. No cóż, Hardline miał być nową, intrygującą odsłoną, jeżeli chodzi o rozgrywkę multiplayer. Niestety wyszło to niezbyt dobrze, tak? Na plus naprawdę nowe, dobrze przemyślane tryby rozgrywki wieloosobowej naprawdę są świetne. I ja nie gram w tryby w Hardline, które gram na przykład w Battlefieldzie 4. Nie gram w te tryby. To Battlefield 4 jest dla mnie inną grą, Hardline jest dla mnie inną grą, jeżeli chodzi o tą właśnie rozgrywkę. Jak również jest ciekawa stylizacja na ten serial telewizyjny, przestępcy, policjanci. Także to jest naprawdę, naprawdę fajne. Niestety, no nie przekonało to graczy i dalej to nie przekonuje, mimo tych świetnych naprawdę DLC. Ucieczka jest świetna, napad był świetny. Mam nadzieję, że zdrada również prowadzi bardzo fajne elementy, o czym będę mówił w następnym odcinku z Battlefield Hardline, tak. To, co chciałem tu jeszcze zauważyć, to naprawdę te beta testy były naprawdę wielkim sukcesem tej gry. Tutaj nie ma co mówić, bo taka jest prawda. Było to bardzo duże zainteresowanie ze strony graczy. 7 milionów graczy grało w wersję beta. To jest bardzo, bardzo dużo. Tak więc tutaj coś musiało zostać zepsute w momencie, kiedy ta gra została wydana. No ale cóż, nie mi to już rozkminiać. Ja jestem zwykłym graczem, który chce się dobrze bawić, a tutaj niestety nie potrafi po prostu bawić się z graczami, bo ich po prostu nie ma. I to jest po prostu tutaj najgorsze, tak, z tym wszystkim. Myślę, że wszyscy, którzy grają w Hardline'a, właśnie czują ten niedosyt graczy, nie? I to jest największy ból, nie? Największy ból tej gry. To po prostu brak graczy. I to jest smutne, tak, bo kupujemy gry po to, żeby rywalizować i się bawić z innymi, natomiast gra jest dobra, jest bardzo dobra, a nie ma graczy, no, nie ma graczy, którzy by tą grę po prostu nieśli na swoich, że tak powiem, lufach karabinów, bo tutaj o to w tym wszystkim chodzi. Tak jak mówię, no, mapka, która tutaj jest w tle, jest to mapka pociąg, naprawdę bardzo fajna, kolorowa. Mówię, no te mapki są duże, mi to nie przeszkadza, bo w tryby, które gram, to jest to obszar zmniejszony zdecydowanie. Tu jest podbój, więc tutaj tych punktów jest dużo i są rozrzucone po całej mapie. Natomiast mówię, no mapy są ciekawe i to jest bardzo duża zaleta, tak, że te kolejne DLC pokazują, że naprawdę goście wkładają w to dużo pracy. Natomiast nie przekłada się ona ostatecznie na wynik i to jest tutaj największy mankament, tak. To jest największy mankament, jeżeli chodzi o Hardline'a. No, brak graczy, brak graczy. Nie wiem, dlaczego tak szybko się gracze po prostu tą grą zniechęcają i nie rozumiem tego, tak, bo gra naprawdę jest, jeszcze raz podkreślę, dobra, ja jestem jej fanem, natomiast nie gram w nią ostatnio często, dlatego że nie idzie mi w żadnych FPS-ach, więc tutaj nie ma to nic wspólnego z daną produkcją. Także moje podsumowanie ucieczki to jest podsumowanie na piątkę, tak, jest skali od 1 do 6, dałbym piątkę.
Że ilość broni powinna być jeszcze większa, co zostanie zmienione w marcowym dodatku, o czym Wam opowiem również w następnym odcinku. Tak więc ode mnie to będzie tyle. Gameplay dobiega końca, taki 20-minutowy chciałem nagrać, żeby porozmawiać sobie o Hardline i jego przyszłości. Na koniec chciałbym podziękować, bo złamana została liczba 200 subów. Mam 201 subskrybentów na moim kanale. Pamiętajcie, że każdy sub więcej to dla mnie jest większa odpowiedzialność za to, co robię. Natomiast nigdy się tutaj nie będę zmieniał pod względem charakteru. Moje gameplaye będą charakterne, ostre, czasami ostre, czasami mniej ostre, w zależności od dnia, nastroju i rywalizacji na mapie, moich umiejętności. Tak więc tutaj pamiętajcie, że to się nigdy nie zmieni. Nie zmuszam Was do subowania. Chciałbym, żeby ten kanał się rozwijał, żeby to szło do przodu. 500 subów myślę na półrocze, może jest to możliwe i wiem, że jeżeli byście mi tym pomogli promować mój kanał, to byłoby całkiem, całkiem fajnie i mogłoby to naprawdę się rozwinąć. 500 subów na półrocze, mówię dziś tak, a jak będzie wynik ostateczny, zobaczymy. Pamiętajcie, że robię to tylko i wyłącznie z pasji, nie robię tego dla pieniędzy, ani dla innych rzeczy. Robię to z pasji. Póki gry będą mnie kręcić, to będę nagrywał. Jeżeli przestaną mnie kręcić, to przestanę po prostu nagrywać. Kanał zmieni swoją formę, tak, i będzie całkiem, całkiem inny. Na dzień dzisiejszy nagrywam i bawi mnie to, czasami mnie to wkurwia, ale dziękuję, że jesteście ze mną. 201 subskrybentów, naprawdę doceniam. I pamiętajcie, zawsze będę Was cenił. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, do zobaczenia na polu bitwy i mam nadzieję, że zdrada przyniesie nam więcej graczy na serwerach w Battlefield Hardline. Trzymajcie się, hej!
Everybody singing now. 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 A little louder.